Cześć widzowie, pewnie dodam to na początku filmu, słuchajcie, pamiętajcie, że możecie na telefonie swipe'ować tam przy komentarzu w prawo chyba i dawać te upvoty, nie wiem, wzmocnienia, czy jakieś tam inne pierdoły. Dajcie, jeżeli macie jeszcze limit. Będzie mi bardzo miło, to naprawdę pomaga tym filmom się rozwijać. Dawno o tym nie mówiłem, więc pewnie zapomnieliście o tym. Tak naprawdę. Dzisiaj pokażę wam ustawienia graficzne, żebyście mieli stałe 60 fps. U mnie nawet kap się trzyma. <laughs> Okej. No, gierka też mówi, że chyba jest okej w takim razie, skoro takie dropy daje. No ja mam stałe 80, ale też wytłumaczę dlaczego tak, a nie inaczej. I ja alfą i omegą nie jestem, powiem to na samym początku, ale jeżeli w moich ustawieniach graficznych da się robić Delirium, mapkę T16 zjuicowaną, to nie jest ta, spokojnie, zaraz wam pokażę ją. Z odpalonym breachem na dużym density i z odpalonym abyssem <laughs> obok i mieć 40 parę FPS-ów, oczywiście wyrżnąłem się tam, ale to nic, ale mieć 40 parę FPS-ów stałe przy nagrywaniu tego OBS-em, to jak wy sobie chcecie grać po prostu sami z siebie, bez OBS-a, to w ogóle bezapelacyjnie będzie wam się grało na tych ustawieniach przyjemnie, więc zostaw łapę do góry, daj komentarz, jeżeli zauważysz coś, co jest nie halo w tych ustawieniach i co jeszcze można poprawić. I tyle. Zapraszam na film. A, i jeszcze szybko, live'y będą raczej piątek, sobota, niedziela. Dobra, witam was widzowie. Nie wiem, ile wam pokazałem w tym materiale już, ale testowałem naprawdę chyba z 50 ustawień graficznych i mam w końcu takie, które działają najlepiej. I już wam pokazuję, wezmę sobie mapkę T15, jakąś taką porąbaną, ale żebym dał radę. Może bez chill groundu, bo mi się nie chce chill groundy, poczekajcie. To jest spoko. Dobra, ja sobie szybko to zolejkuję. Wezmę takie trzy podstawowe, naprawdę. Albo nawet jeden, nieważne, żeby tylko efekt dodać, bo to chodzi o to, że chcę wam pokazać, że na Delirious mapce takiej dużej Delirious, jeszcze kurde Abyss, jeszcze kurde Breach, damy radę naprawdę z FPS-ami. Za moment wam pokażę wszystkie tutaj ustawienia. Sun Temple, nie, ja chcę coś takiego bardziej otwartego. Nie kojarzę nas tych map kompletnie. Headland? No dobra, mamy Breacha, mamy to, powinno być ok. Wbijmy się tutaj. Ustawienia graficzne są takie, słuchajcie, skopiujcie sobie je na dzień dobry. DirectX 12, dlaczego? Najbardziej stabilny, no Vulkan daje dupy delikatnie, jeżeli chodzi o system Windows. Nie wiem jak u was, ale ja polecam na tym. No ja mam kartę 5070 Ti, więc jakby nie ma o czym gadać, natomiast na waszych słabszych kompach i tak będziecie trzymali 20-30 fps w krytycznych momentach. Mam nadzieję, że Breach się zrespi obok Abyssu, z tego względu, że ja mam tu oczywiście pack size'y, wszystko, Breach mam na full, pod pack size'y również, wszystko mam pod jak największy tutaj density i tak dalej, nie? Nawet co więcej, poczekajcie, cofnijmy sobie jeszcze te dwa, zobacz, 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 poczekaj, żeby nie było, cyk, cyk. I weźmy sobie tu jeszcze density i że się otwierają szybciej. Let's go. Teraz już w ogóle będzie jak największy density, nie?
Więc to, ja oczywiście gram na Nvidia DLSS, możesz zostawić sobie na defaulcie, oczywiście. I wtedy ja gram Nvidia DLAA, ale możesz grać na przykład na Ultra Performance. Tylko wtedy grasz Ultra Performance, daj sobie sharpness na stówę, bo ta gra wygląda jak totalne gówno, ale gwarantuję ci, no zobacz, jaka pikseloza, widzisz to? Ale gwarantuję ci, że na Ultra Performance gra będzie ci działać, może mruwo, zamknij mordę, no nie wytrzymam z nią. Na Ultra Performance po prostu będzie ci gra działała najlepiej. No ja wracam sobie na DLAA. I sharpness zmniejszam tak na 50. Dobrze, teraz niżej. Tu jest najważniejsze, słuchaj. Medium, dwa razy anisotropic filtering nie, żadne 8 razy nie, trilinear, nie ma sensu. Wiesz dlaczego? Bo to ci zmienia tylko quality of surfaces that are on a very steep angle to the camera, więc masz to w dupie, bo to i tak na krawędziach tylko robi. Tu tylko shadows, bez żadnego global illumination, low, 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 wiadomo, bloom, to daje taką mgiełkę, takie rozświetlenie daje na <laughs> minimalne, walić to. Water detail level najniższy, w ogóle bezapelacyjnie. I teraz Advanced Settings. Ja mam oczywiście Nvidia Reflex On plus Boost. Polecam ci to mieć. Jeżeli masz możliwość, to zostań sobie na On plus Boost, jeżeli nie, to zostań sobie na On. No, na offie będzie trochę lipa, nie? Więc polecam tak. I teraz tak, foreground, background, FPS cap 80. Dlaczego? Jest to najlepsza opcja. Dlatego, że dzięki triple bufferingowi, który sprawia, że mamy best frame rate stability, to faktycznie działa. No mówię, latency trochę świruje czasami, zladży, ale to naprawdę jest tak niskie opóźnienie, że nie ma o czym gadać. Zobaczcie, że ja mam no, latencji 37 zamiast tam 15, więc walić to naprawdę. Dynamic Culling sprawia, że usuwam wam niepotrzebne partikle, nie? Non-essential particles. Efekty cząsteczkowe z terenu, ze skilli, z jakichś tam rzeczy, z abyssu przede wszystkim, jak oni się wykluwają, z breacha, jak tam jakieś laserki latają i tak dalej, to nie będzie wam buchało. Target frame rate ustaw sobie na 60. Niezależnie, jaki masz monitor, niezależnie, jaki masz ekran, telewizor, nie obchodzi mnie to. 60, 80 najlepsze wyniki daje, testowałem wiele opcji. No i tyle. I oczywiście Engine Multithreading, jeżeli masz możliwość, również na włączonym. I tak to wygląda. Jedyne, co ci mogę jeszcze poradzić, jeżeli opóźnienie między CPU a GPU masz dużo jakby odmienne. U mnie się tak trzyma na 12 do 15 ms-ów. Na starym kompie, gdzie miałem RTX 3070, czekaj, Ultra Performance zmienię sobie tu, tylko tutaj z powrotem, o. Na starym kompie, gdzie miałem 3070 kartę, no to potrafiło mi do 50 ms-ów nawet skakać, z przewagą procesora. Wtedy, ja wiem, że to jest głupie i dziwne, ale zmień sobie na full screen i ustaw sobie wyższą rozdzielczość. Nie mówię, że 3840 na 260, ale na przykład 2560 na 1440, bo to sprawi, że przejmie twoja karta część opóźnienia, a zależy ci na tym, żeby procesor i karta były na mniej więcej podobnym opóźnieniu. Także dobrze, masz wszystko podsumowane, to są moje ustawienia graficzne i te ci polecam, bo pytacie się cały czas na streamach, Prozu, Prozu, jak to jest, że tobie tak zajebiście ta gra chodzi, no. Ciężko, żeby nie chodziła na takich ustawieniach graficznych. Ja oczywiście mogę sobie pozwolić na high tekstury i tak dalej. Nawet wiecie co? Ja sobie ustawię high tekstury. Dlaczego?
Bo wtedy moja karta delikatnie odciąży mój procesor. Dosłownie. Odpalam mrówę i lecimy na Headland, no i modlimy się, żeby był Abyss obok Breacha. No i patrzymy na FPS-y, prawda? Shadery będą śmigać, bo przed chwilą zmieniałem z Wulkanu na Directa 12 z powrotem i tak dalej. Więc tu będzie niezły młyn. Ale zobaczcie, że nawet z włączonym Delirious na takiej mapce T16 można sobie grać totalnie, totalnie płynnie. <clears throat> Dobra, szukamy i Abyssa, i szukamy Breacha oczywiście. Ja testowałem to wielokrotnie i też nagrywam ten film od czwartej, więc prawie 2 godziny tu testowałem ustawienia i to po prostu działa u mnie najlepiej. I gwarantuję wam, że u was powinno działać również najlepiej, bo bardzo często mi się skarżyliście, że już odchodzicie od poe, bo się nie da grać. I ja się wam kurde nie dziwię, no bo faktycznie nie dało się grać przez jakiś czas. Przez to, co się teraz z tą grą stało, jeżeli chodzi o optymalizację. Mam nadzieję, że po tym filmie troszkę wam się będzie przyjemniej grało i przede wszystkim, że będziecie w stanie robić endgame content na przynajmniej tych 30 FPS-ach, ok? Bo jak ja widzę, że niektórym graczom tam nawet z, nie wiem, z kartami 4080, super i tak dalej, skaczą FPS-y do 10 czy do 15, no to nie, no bez jaj, ludzie, bez jaj, no nie robimy takich rzeczy, nie? O nie, trzymam jakiś ham na grapplu, nie, dalej ten bóg jest w grze, jestem zespowolniony cały czas, bo mnie typ trzyma na haku, kumacie? No trudno, nawet <laughs> to nie wpłynie na test. Odpalamy Breacha. Breach, ja mam jeszcze kapliczkę oczywiście, mam Heralda zapakowanego. Mamy Delirious, przypominam, efekt na mapie i jak widzicie poniżej 60 to mi jeszcze nie spadło i prawdopodobnie nie spadnie. A się wrócimy tam, gdzie będzie więcej mobów. Bo tu jak na złość jest bardzo wąski gardziel, więc szukamy większej grupy mobów. Na przykład. No nie, no bez szans, żeby spadło niżej niż 60. Serio. Jak śmignie na 50 na chwilkę, to dosłownie wraca po sekundzie, więc mówię, u was prawdopodobnie będzie to na 30 FPS-ach śmiało śmigało. To nie będzie... Na pewno nie będzie coś takiego, że wam zmuli do 5 czy 10 FPS-ów. To jest niemożliwe na tych ustawieniach, serio. Oczywiście, jeżeli graczu, ty, jeden z drugim, znacie jeszcze jakieś sposoby, żeby to podkręcić, żeby to jeszcze lepiej trochę działało, no to też nie trzymaj tego dla siebie, podziel się tym w komentarzu, no bo ja też nie jestem alfą i omegą. Ja wam po prostu daję to, bo pytaliście na streamie, dlaczego ta gra mi tak dobrze chodzi. I ja biorę poprawkę, że ja mam mocnego kompa. Oczywiście, że muszę wziąć poprawkę, byłbym kretynem, gdybym nie wziął tej poprawki. Ale na tych ustawieniach dokładnie grałem na 0.1 i 0.2, gdzie ludzie się skarżyli już wtedy na optymalizację. Grałem buildami, które wysadzały pół ekranu i też było git. I tak jak mówię, to jest mapa Delirious. T16, wymodowana. Z dość sporym density. O, jeszcze jeden bridge będzie, więc zajebiście, może się uda. Czekajcie, zobaczcie, czy to jest gdzieś Abyss, byłoby wybitnie.
Jest Abyss, idealnie, dobra, sprawdzamy. Punkt krytyczny. Sprawdzamy, czy faktycznie to działa. Mamy Breacha i mamy zaraz obok Abyss. Mówię, jeżeli zdropi do 50, to na chwilkę i potem wraca do normy, nie? To niestety przygniotły mnie moby, ale FPS-y nie zeszły niżej niż 40, chyba 4, coś takiego. Polecam, sprawdzajcie sobie, dajcie znać, czy wam działa. I przypominam, że wcześniej na mapie Delirious, jak odpalałeś, jeżeli nie próbowałeś, spróbuj sobie na zwykłych ustawieniach. Jeżeli odpalałeś Breacha, odpalałeś Abyssa i miałeś jeszcze Delirkę, to powodzenia, że dało się grać. Ja widziałem, jak streamerom crashowały kompy przy tym, nie? Więc a raczej gierka. Dobra, tyle. Krótki film, acz treściwy. Wydaje mi się, że wszystko przekazałem. Poradnik z tego Tytana będzie niebawem. Jeszcze nie mam rękawiczek, bo potrzebuję oczywiście rękawiczki z attack speedem, z dwoma runami, z 100% increase socket effects i potrzebuję paska, który mam przygotowany. Z tego względu, że mam pasek z Kulemaka, już wam szybko pokazuję. Mam 112%, mój pasek idealny, perfekcyjny. Poczekajcie, jeszcze nie byłbym sobą. <laughs> Jeszcze się nie żegnamy jednak. Sprawdzę jeszcze jedną mapkę, też taką wyjebaną w kosmos, tylko że... Poczekajcie. Dobra, mapa tragiczna. Oczywiście wbijamy się w nią. Tylko tym razem bez Delirki. Jeszcze chcę zobaczyć, jak FPS-y bez Delirious. Mineshaft to nie jest wielka mapa. Ravine. Czy Ravine jest otwartą mapą? Willow. Frozen Halls jest chyba otwartą mapą, więc sprawdźmy sobie Frozen Halls. Tu tego Breacha powinniśmy ładnie wykorzystać, nie? FPS-y jeszcze bez oczywiście Delirki, no bo wiem, że niektórzy gracze nie latają Delirki, więc to będzie fajne porównanie dla was, nie? Przy takim normalnym gameplayu to wam nie spadnie niżej jak, no nie wiem, 50, może 48 skoczy na pół sekundy i wróci, nie? To takie jest. A i co ważne, myślę, że warto o tym powiedzieć. O, mamy rękawiczki, zajebiście, pod craft, idealnie, potrzebowałem tej bazy. Perfekcyjnie. Myślę, że warto o tym powiedzieć, no bo jak macie takie naprawdę już giga słabe kompy albo konsola wam nie daje rady, zastanów się, czy potrzebujesz w twoim buildzie heraldów. I nie żartuję teraz, bo każdy kolejny herald to jest ogromne opóźnienie dla twojego kompa, bo one mają bardzo dużo tych po prostu partikli, tych wybuchów i tak dalej. To się chainuje między mobami też, nie? I to przez to są też największe zwiechy. Jakby chyba najbardziej obciąża kompa Herald of Ice i nie żartuję tutaj, chociaż Herald of Ash też jest w topce, jeżeli chodzi o opóźnienie. Dlatego też testuję to z Herald of Ashem, no bo jak grałem, powiem wam szczerze, Sorcerką na przykład, nie? Albo jak mój kumpel gra Blood Mage'em na podobnym kompie z tymi ustawieniami, to totalnie, totalnie nie spada mu poniżej 60. Choćbyś nie wiem co zrobił. No bo Arc nie generuje żadnych tutaj światełek, żadnych wybuchów, ani niczego takiego, nie? Więc sam rozumiesz.
Dobra, breach odpalony bez delirki. Stało 80. No, dosłownie stało 80. I zobacz, powiesz, że nie ma mobów. No, są moby, no, są moby, zobacz. Są moby, a FPS-y stoją jak stały. Dobra, tyle, nie przedłużam. Myślę, że wam pomogłem. Mam nadzieję przynajmniej, że wam pomogłem. Dajcie znać w komentarzu, czy te ustawienia graficzne są ok. Dajcie znać, czy jeszcze macie jakieś swoje ustawienia, które mogłyby tu pomóc lepiej. I mówię, nie kiście tego dla siebie, no bo wszystkim ma się grać lepiej, więc się tym podzielcie z innymi, nie? Bo ja podkreślam, nie wiem, czy to już się w tym filmie pojawiło, alfą i omegą nie jestem, ale pytaliście, więc wam mówię, jak ja gram. Dobra, tyle. Trzymajcie się i myślę, że niedługo będzie film z kraftowania rękawiczek. Oby, oby z attack speedem, tym kosmicznym na 48%, bo w to będziemy właśnie mierzyć. Cześć!